Dobra, G T A mi nie wyjebało. Zapraszam, drogie panie, yy, na moją sesję.
Jasne.
Mm. Być na... Jezu, co ja wcisnąłem? Nie chcę wyjść na dach. Dobra, chuj se zeskoczę. O.
Ty masz inne celowanie ustawione?
Kto, ja?
No.
Nie. Bo to tak czasem ci się, czasem ci się tak wypierdala taki komunikacik. Właściwie nawet nie wiem dlaczego. <laughs> Kurwa mać, no jebane palmy.
Banan do... Dołącz banan do niego i powiedz, kiedy mi dołączyć, to dołączę przez tobie po
<laughs> Ja pierdolę.
Eee,
prostu.
O Boże. Dramat, kurwa. N P C wyznaczył nagrodę za mój łeb, to w, w odwecie rozjebie mu samochód. Jebany szmaciarz.
O, akcję zajęcia lub sesję próbujesz dołączyć do innego celowania. Chuj no, potwierdzam ten komunikat, no co kurwa.
No tak, no wejdź po prostu, no potwierdź, no inaczej nie wejdziesz do mnie. Banan, gdzie ty jedziesz?
Chuj.
ja do customa.
No to kurwa, wsiadaj, mamy kurwy do spalenia. Bożeż ty mój, co ty kurwa masz? Wiesz, że nie musisz go wsadzić do garażu. Jak wciśniesz M i pojazdy i odeślesz go do garażu, to ci odeślę go do garażu.
A.
Ja pierdolę, kurumę różową se kupił.
Dobra, ja już tu jestem przy twoim bunkrze nawet.
A, widzę właśnie, że ty jesteś tam. No dobra.
Bo ja kosatkę tam mam.
No dobra. No w sumie też mogłem właściwie do kosatki wejść i się tam przeteleportować, ale już chuj, dobra, lecimy tam.
Może chodź tu. Kupiłeś kosatkę?
No a jak? Dobra, od drugiej strony wylądowaliśmy, ale to nie szkodzi.
Dobra. Dawaj.
Dobra, zapraszam do y, insurgentów.
S.
Są akurat dwa to.
Nie, dwa są?
No, tak, bo to mniejsza dostawa była. Dobra, jednego downa, zapraszam do mnie.
Dobra, banan, jedź, ucz się.
To on ma pro...
Jedź drugim, banan, ucz się.
Dobra, to wiesz co, to może...
Adaj.
Dobra, to niech on, to niech on jedzie, ja po prostu będę na działku, niech.
Ja na działku usiądę.
Dobra, już ładuj się, kurwa.
Dobra, jadę drugim.
Dobra, to ja mu siądę na działko w takim razie, bo... Wsiadaj, kurwa.
Wiedziałem. Wiedziałem.
No jedź, kurwa, no. Czemu ty nie żyjesz? Kurwa mać. Koral, czemu nie żyjesz?
Debil, debil! Pierdolę, nie chce mi się.
<laughs> Jedź już, kurwa, bo mnie szlak jasny trafi za chwilę. No jedź, kurwa, dostawę mi rób, pecie.
<laughs> Pierdolę.
O, zajebałem cię przez krzaki. Dobra, Banan prowadzi, to jest najwyższy czas, żeby zrobić A S M R.
Hmm.
Mm. Mhm. Mhm.
Smacznego.
Mhm. Mm. Tego mi brakowało przy meczu. Wypierdalaj. No.
O kurwa!
Coś ty kurwa zrobił!
Tego...
Ty jebany kurwa dał, nie?
<laughs>
Coś ty kurwa zrobił?
Zamiast D kliknąłem F.
Ty kurwa dał, nie? Masz szczęście, że tu jest skarpa, bo byś mi ładunek rozjebał.
O nie! Była.
Kurwa.
No powiedziałem, przepraszam.
Ja rozumiem, żeby F ci się z G pojebało, jak chowasz podwozie, ale żeby kurwa wyskoczyć z samochodu, jak chcesz w prawo skręcić? O mój Boże.
Zdarzają się pomyłki.
Kurwa, mi się nigdy takie coś nie zdarzyło. Mój ładunek, kurwa, byś do wody wjebał. Byś się... Byś kurwa się nie wypłacił. Oj, będzie się z czego pośmiać na YouTubie. Tego jak wyskoczyłeś z samochodu, to nie daruję ci tego. Będzie na YouTubie, zobaczysz. Gdzie ty kurwa pojechałeś?
No jak mnie...
Miałeś... W prawo, skręcaj w prawo. Kurwa banan, <laughs> skręcaj w prawo, jedziesz prosto.
No nawigacja mnie prowadzi tak.
Ale ty masz jechać w prawo. Tu, lewo. Prawo. I na skrzyżowaniu znowu w lewo. Na kolejnym skrzyżowaniu w prawo. Nie tu. Nie tu.
Pierdolę, jeszcze szybciej dojadę niż wy.
Kurwa, no tak, no.
No a skąd mam wiedzieć, gdzie to jest, jak nawet nie mam punktu?
Jak nic nie mówię, to jedziesz prosto, lewo. I po lewej stronie tu masz białe, żółte kółko.
To nie trzeba razy, to jest tylko jednorazowe dostarczenie.
Jak ja tu nie mam żółtego kółka.
Aha, czyli to nie jest ta misja z Merryweather, dobra.
Nie, nie.
Ale G P S-a mi pokazywało, że mamy jechać tutaj, rozumiesz to? A jeszcze przejedź Korala, no.
Ja pierdolę.
Dobra, kurwa, wysiadaj.
<laughs> Jezus.
Pa, pa.
Nara.
<laughs> Ja pierdolę. No tak to go niczego, <laughs> kurwa, nie nauczysz.
Nauczy, uczę go pokory.
Chyba unikania pocisków. Ale to i tak jest bez sensu, no bo skoro jadę jakimś konkretnym samochodem, to powinien G P S mi się zaktualizować, bez sensu. Chociaż widziałem na mapie też drugi znacznik, no ale to o niczym nie świadczy, skoro G P S mi kazał jechać tędy. Aż, kurwa, chciałem w lewo skręcić. Dobra, wypierdalaj. Nie wiem, Rockstar w, w, zrobił grę po swojemu.
O Chryste, dobra, kurwa, siedem minut przed czasem. <coughs> O Jezu, prawie się chipsem zabiłem, no. Motherfucker. Czy mi się, czy mi się wydaje, że mi się tak dziwnie ręka wygięła? Jak otwierałem te drzwi?
Chyba.
Tak mi się wydawało, że dziwnie mi się łapa wygięła. O kurwa, toreador drugi.
Kurwa.
Coś ty kurwa zrobił. O.
Ja pierdolę. Nie pytaj.
Dobra, mam radiowóz. Nie ma takiego bicia pecie. Dobra, wsiadaj, kurwa. Jezu, debil.
Ludzka pochodnia.
Co wy tam robita?
Nic, nie interesuj się.
Nic nie pytaj. Nie strzelaj, mamy kurwa uciec z policji, downie.
Robimy ci misję.
Chociaż w sumie to jest misja banana. <laughs> I strzelają we dwóch do tyłu. <laughs> O, zabiłem. <laughs>
To jest misja banana. Strzelają we dwoje.
Patrz, kurwa, tu jest taka wyskocznia. Tylko nie wiem, czy dobrze, tylko nie wiem, czy dobrze trafię.
Wiem, skocznij.
E, czekaj, bo tu, tu było chyba, nie?
Na lewo, źle nie trafiłeś już. Na górę powinieneś wjechać.
Dobra, dobra, dobra. Nie ma problemu. Mamy czas. O kurwa, dobra, czekaj. Ja wiem, jak uciekniemy im. Chuj. A, zobacz, tak byśmy nie wyskoczyli. A nie, wyskoczylibyśmy, nieważne, dobra. Pojebałem się. Ups. Popsułem radiowóz. To dobrze? Kurwa, obracaj się, ty kurwa downie. Patrz, zgaszę światła. Zaparkuję w krzakach. No i bajeczka. Au. <laughs> To jest jakaś najebana babka. Chyba się wkurwią teraz.
Nie wkurwili się, by gdybym nie strzelił.
Kurwa, no właśnie, no właśnie chciałem to, chciałem ci powiedzieć, że gdybyś nie strzelił, to by się nie wkurwili, nie?
Umarłeś!
Tak tylko chciałem napomknąć.
Ale było tak, wiesz, jakoś za łatwo.
Nie, z, nie zdążyłem nawet broni wyciągnąć. No i po co strzelałeś, kurwa?
Mogłem nie strzelać.
No, mogłeś nie strzelać. Ach, usiądź se z tyłu.
Do tyłu debil wsiadł jeszcze. Przebiegł cały samochód, że do tyłu wsiadł.
<laughs> Dobra, ale bliżej jesteśmy kanałów na szczęście. Możemy się tutaj skitrać. Dobra, zatrzymaj się w fiucie. Dobra, bajeczka. <laughs> Kurwa!
Ja już wyjdę stąd zaraz. Który zginął? <laughs> Coś ty robisz?
Ma... Co się stało? <laughs> No serio.
Maszan.
Co się... No i kurwa ten Steel debil wyszedł, no.
No nie, Steel debil wyszedł.
Stwierdził, że jesteśmy za głupi dla niego. Przywódca opuścił przygotowanie.
E, słuchaj.
Ja pier...
Co się stało?
Nie wiem, no. Aj, kurwa.
Aha.
Co? Ła! Dlaczego?
Nie wiem. <laughs> Kurwa.
Ja pierdolę, ty kurwa głupi jesteś.
S?
Co się dzieje u was?
Nic.
Nic.
<laughs>
Lepiej misję odpalaj.
Daj chwilę.
Wstrzymaj się. Mam jedną rzecz do załatwienia.
Rozumiem.
Jaką?
Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
O co ci chodzi?
O ten tramwaj, co kurwa nie chodzi.
Ojej. Kurwa. Ale mi wyjebało. Ha? Debil?
Już mogę zapraszać?
Nie.
Tak. <laughs>
Ale ty jesteś frajer.
Co? Co? Co się stało?
Wyłącz tego, wychodź z tego pasywa. No dawaj.
Ja się jakaś...
No tak chcesz się...
Nie mogłem tu wypłynąć w ogóle.
Tak, chce, tak chcesz się napierdalać, to wychodź z tego pasywa.
Ale cię zapierdoliłem dwa razy, o ja pierdolę.
Dobra, wyjaśnijcie to sobie później.
Dobrze, w misji ci wyjaśnię. Nie ma problemu.
Dobra, dobra.